I teraz uwaga, z tej pozycji naturalnym elementem byłby w ten sposób. Lub, uwaga, teraz możemy pójść bardziej w dół. Na wysokość przepony, czyli pokażę. Możemy z tej parą w ten sposób. Trzymając ręce, zadać uderzenie na pierś, zadać uderzenie na mostek, zadać uderzenie na szczękę, albo z góry na dół. Wejście w ten sposób. I teraz następnym elementem, tak jest, moglibyśmy trzymać ręce w ten sposób, skręcać rękę tak, jak w boksie hak, zakręcenie ręki, czyli uwaga, w ten sposób. Mamy. Przypominam, w systemie tak wykonujemy.